Obecnie serdecznie zapraszam na środek Leszka Czujewicza, który wprowadzi nas w klimat filmu. Niezwykle barwnym, interesującym językiem zrobił to tydzień temu, kiedy opowiadał o Wielkim Błękicie. Dosłownie zanurzyliśmy się w jego głębie, chyba wszyscy tutaj zgromadzeni, tak dosłownie, że ciężko było się nam otrząsnąć, patrząc nawet na sam film. Myślę, że dzisiaj będzie niezmiernie interesująco i nie mniej interesująco niż tydzień temu. Serdecznie zapraszam pana Leszka Czujewicza na środek. Przywitajmy go brawami, szanowni państwo.
Dobry wieczór Państwu. Ponieważ nazywają mnie często leśnym dziadkiem i dinozaurem, który pamięta te filmy, które Państwu będę pokazywał, na początek trochę historii. Na początku lat 80. w nieistniejącym już poznańskim kinie Słońce zorganizowano przegląd filmów Akiry Kurosawy, oczywiście pod tytułem Droga Miecza. I do dziś w Filmotece Narodowej na honorowym miejscu wisi pismo, które popierało organizację tego przeglądu. Otóż pismo popierała dzielnicowa komenda Milicji Obywatelskiej, argumentując, że przegląd ten przyczyni się do wzrostu kultury samurajskiej na osiedlu. Takie to były czasy. Proszę Państwa, teraz trochę poważniej. Kino, dziesiąta muza, jak wiadomo, jest najmłodszą ze sztuk, dlatego też najszybciej się starzeje. Wiecie Państwo, że pewne filmy sprzed 20-30 lat są dzisiaj nie do oglądania. Wiecie Państwo też, że pewne filmy, które są uważane za arcydzieła, przyjmujecie Państwo teraz ze wzruszeniem ramion. Oczywiście wiadomo, zmienił się i sposób opowiadania, i zmienił się montaż, i zmieniło się aktorstwo, to Państwo wiecie doskonale. Ale w historii kina istnieją pewne filmy nieśmiertelne, filmy, które nie zestarzały się ani trochę, filmy, na których do dzisiaj uczy się studentów szkół filmowych, jak filmy powinno się robić. I do takich właśnie filmów zalicza się Siedmiu Samurajów, widowiskowy epos historyczny Akiry Kurosawy z 1954 roku. O popularności filmów Kurosawy niech zaświadczy chociażby to, że jak Państwo wiecie, ten film przerobiono na amerykański western Siedmiu Wspaniałych. Inny film Kurosawy również przerobiono na western, zrobił to Sergio Leone. Popularność i uniwersalność filmów Kurosawy była wtedy wręcz nieprawdopodobna. Kiedy szperałem w internecie, żeby zobaczyć, co Państwo współczesni widzowie sądzą na temat tego filmu, to spotkałem się z taką opinią. Co może być ciekawego w filmie, w którym przez 3,5 godziny Japończycy krzyczą i okładają się mieczami? No proszę Państwa, wydaje mi się, że takie podejście jak gdyby zniechęca do klasyki kina, bo zaraz ci widzowie będą mówić, że to jest kino staroświeckie, że to jest kino czarno-białe. Zdaję sobie sprawę, jak ten film jest inny od Państwa filmowych przyzwyczajeń, od współczesnego kina, ale zaręczam, że W historii kina niewiele znajduje się filmów jednocześnie tak popularnych i mądrych, tak humanistycznych i efektownych, tak wzruszających i bohaterskich. I nie są to tylko czcze słowa, bo jeżeli popatrzycie Państwo wyłącznie na filmową robotę, to precyzja narracji, klarowność opowiadania, chociażby to, że nie mylą nam się bohaterowie, o co jest dosyć trudno, bo te japońskie twarze są do siebie podobne, że doskonale znamy topografię wioski, znamy strategię walki i przede wszystkim coś, co do dzisiaj jest chyba największą wartością tego filmu. Sceny bitewne w deszczu i w błocie. Sceny filmowane wówczas z kilku kamer, za pomocą teleobiektywu, zwolnione zdjęcia. Proszę Państwa, to na tamte czasy było nowatorskie. Dziś spotyka się w prawie każdym filmie, ale wtedy Kurosawa to wymyślił. I wreszcie to, co jest chyba najważniejsze, głęboki humanizm tego filmu i to, że każdy prawdziwie mężny człowiek może zostać samurajem. Zdaję sobie sprawę, że bez względu na to, co Państwu o tym filmie powiedziałem, to tylko od Państwa chęci, od Państwa wrażliwości i od Państwa inteligencji będzie zależeć to, co zobaczycie Państwo na ekranie. A wracając do owych 3,5 godziny, co Państwa może przeraża, to powiem Państwu na zakończenie pewną rzecz uniwersalną, którą powiedział kiedyś Zbigniew Hołdys. Bo powiedział on tak, że muzyka bez względu na gatunek jest dobra, kiedy noga chodzi, a film bez względu na gatunek i na jego długość jest dobry, kiedy dupa nie boli. I mam nadzieję, że dziś Państwa nic nie rozboli. Siedmiu samurajów Akiry Kurosawy.